Widzowie, to ja Krzyś, dziś nagrywam, gram pierwszy raz Minecrafta z wami. Nigdy nie nagrywałam z Minecrafta, ale teraz właśnie będę nagrywał. Jak widzicie, możemy sobie pograć. Nie oszukuję. Nie oszukuję, mam przetrwanie. Włączam nowy świat i se gramy. Spróbujemy dziś przejść smoka. Nie wiem, czy się uda do końca, ale spróbujmy. Może. Może pomoże, się mówi. Niestety. No to tutaj na początku jak zwykle drewienko, a co innego. No bo co no. No od drewienka się zaczyna. Od drewna, drewna, drewna. Tak chwilę nie będę się odzywał, tak gdzieś minutę i już. To widzimy się za minutę. Dobra, jestem. No ja sobie zbieram kamień. No trochę mnie nie było, bo wyciszyłem sobie na chwilę mikrofon, ale spoko loko. Dziś dam radę może przejść. No zawsze, no raz mi się tylko udało na survivalu przejść smoka, więc za bardzo mi to nie wychodzi, no. Niestety. No jak zwykle. Gramy se, porabiamy. No. Mam nadzieję, że dzisiaj jest przykład z 50 lajków bym chciał. Przykład. Albo mniej może być. Mam nadzieję, że przykład będzie ze 20. Bo tak się spieszę. No trochę jest ciężko. Bo tam czasu za dużo nie mam, ale póki mam, to robię dla was to. No jak zwykle to se porobiamy w gierki, gierki. Dawno nie nagrywałem, dlatego, bo musiałam chodzić do szkoły, ale spoko, już na razie nie chodzę. Dzisiaj byłem w szkole, ale już wróciłem, to mogę nagrywać. No to tam nie interere, bo I tak szybko wróciłem. No i lecimy. Dwie wioski. I nieźle. I to mi się podoba. A co innego tam? Krówczak, krowczak, krowczak, kraw. Też może będę mody dodawał do Minecrafta, ale mamy szarfy. Jeszcze mi jest... Szarfa to jest takie jakby... Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale to jest takie jakby... No, nie wiem. Bo to jest w ogóle, ja tego moda nie dodałam tych szarf, tylko to się dodało od razu z nową wersją. To jakiś krzak. Potrzebuję nić od kota, to od razu będzie. Tylko gdzie kot? Kot, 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 kot. Okej, opędzlowałem. Od kiedy wieśniak jest na domku? Dobra, zrobię screena z nim. Dobra. Nieźle, możecie też sobie zrobić screena. Sobie poczekam, bo pewnie nie robicie screena. Dobra, już zrobiliście to git. Nie musicie robić screena, jak nie chcecie, ja tylko tak nie namawiam do tego. Pan Golem. Raz, dwa. Ojeju, jeju, jeju. Panie Golemie, mam nadzieję, że pan mnie nie opędzluje. Proszę. Dobra, jest i żelazko. Ale to nić mi jest potrzebna. Jak zauważycie kota, weźcie proszę. Mi napiszcie w komentarzach. No to będzie to miłe. Sakwę bym zrobił, ale kota nie ma, to bym wam pokazał, co to jest sakwa. Którzy... O Jezu, o Jezu. No i fajnie się porabia w gierki.
No skórę bym miał. Nie będę konia zabijał. Węgiel. Żelazko może tam będzie, co proszę. Fajnie by było, żeby tam było żelazko. Dobra, bo zaraz mnie moby zabiją. Będzie po graniu. Po odcinku. Ale mówię, że druga próba będzie, no i... No na razie tyle nam się udało, to... Jeszcze to nie koniec odcinka. Co porobiamy w gierki jak zwykle, no bo no. Mam nadzieję, że trochę będzie dużo komentarzów, że nie będzie aż tak mało i łapeczki, subiki, proszę. Nie zmuszam, no ale za darmo to uczciwa cena. Subik za darmo. Spróbuję, będę może patrzył w komentarze, to napiszcie jakieś komentarze, przypnę wam serduszko. Jest kot. Jest kot, jest kot. Przepraszam, którzy nie lubią zabijać zwierząt, ale trzeba. Kot, kot. Chodź, kocie. No chodź. Potrzebna mi nić. Chodź, ty mi dasz nić. Wiem to. Bo nie gram pierwszy raz w Minecrafta. Dreama znam. Więc nie jestem lamus. No jak coś, to ja za dużo nie mam filmów, no parę vlogów. No mam... Jest! Dziabnąłem. Chodź, dziabnę cię. No, jaki skubaniec. Dobra, mam cela, jak nie powiem to. Spokojnie, Kiciu. Jest! Nie. Dobra, walę wszędzie. No już skończyło mi się jedzenie. Dobra, nawalam. Chodź ty, kocie! Też może będę nagrywał na dwóch, jak gro. Jest! Błagam. Jest nić? Czy nie? Nie dał nici. No szkoda, bo tak by było.
Byśmy mieli więcej miejsca. A niestety nie będziemy mieli, bo niestety nie. Bo nie mamy nici. Dobra, idziemy do drugiej wioski. Gdzie to? No, zastanawiacie się, na której wersji są takie zwierzątka. Na wersji...
Nagrywasz.
Na wersji to jest, poczekajcie, no. Już zapomniałem trochę. No to poczekajcie, sobie sprawdzam. Na wersji wersja 1.21.5. No tak sobie porabiamy, no. Czasem se trzeba trochę pograć. No bo ten... Jak to się nazywało? Spoko. Ale bo ja zaraz się zgubię, już się zgubiłem. Chodź, kura! Dobra, ja ostatnio mam tyle jak nigdy. Nie. A to z tego odcinka to chyba było właśnie na tyle. To żegnam się. Pa, pa!